Dobra, lecimy dalej. Wykręciliśmy, kurwa, od góry, wyciągamy teraz nastawnik. Kurwa, mamy chuja jebanego w trzy zero S D. Tam tak wygląda. Nie wiem, czy tu będzie widać. Spróbuję tak jakoś nakręcić, żeby, ale tu mi kurwa nikt nie chce włożyć. Tu tą śrubę to trzeba wziąć zestaw, kurwa. Może będzie widać, o, przedłużkę. Kurwa, pokrętełko. Jakoś to poszło. Tu wytrzemy coś mi, kurwa, olej tu pociekł. I będziemy widzieć, kurwa, nie? Zaraz wam pokażę to, jak kręcić dalej. Będziemy wyciągali zębatkę z nastawnika. To jest, kurwa, podobno skrzynia jakaś tam T czterysta czy coś. Zbytnio nie wiem. Dobra, lecimy dalej. Tu mam ten nastawnik
I to się wyciąga. Czy nie?
B M W, kurwa, Germany. Takie coś.
To odwrotnie. O, tego.
Bierzemy się, tu będziemy rozkręcali. Cztery, cztery śrubki. Tą blaszkę podciągamy i podciągamy i tu zaraz będziemy na żywo nakręcimy. Tylko muszę, kurwa, znaleźć imbusy. Jak znajdę imbusy, to zaraz się włączę. Dobra, i kręcimy, wykręcamy. To trochę tu potrwa. Mi się ręce trzęsą. Zaraz żoneczka browara przywiezie. To się będzie jakoś kręciło, kurde. Spróbowałem to szybko nakręcić, bo ja nie umiem filmików kręcić. Ale będziecie widzieli. Tylko tu mi kogut przytrzyma. Później wam pokażę, jak moją bawareczkę, kurwa. E, ta rakieta, kurwa. Dobra. Tu mamy cztery śrubki. Dobra, cyk, fuch. Teraz musimy tą blaszkę wyciągnąć, ale jeszcze, kurwa, nie wiem jak. Kogut, pokaż tam bawareczkę, jaką mamy. Ładnie naokoło. A ja znajdę jakiegoś gwoździa.
No, mamy tu taką X trzy M pakiet.
Picuś glancuś, silnik trzy zero.
Twin turbo. O kurwa. Dobra, majstry, teraz tu. Tu ktoś coś zaklepywał, ale nie wiem, czy to jest oryginalne. Żoneczka przyjechała Passatem. Starym T D I jeden dziewięć, kurwa. Najlepszym na świecie. Dobra, majstry, ja to na razie wyłączę. Jak ogarnę tą blaszkę, to pokażę, co jest w środku. Majstry, kurwa, dałem radę. Tu tak jakoś pozaklepywane było. I znaczy, co tam jest w środku?
O.
O, o, coś tam wyleciało. Patrzymy tu. Trzymaj kogut, trzymaj.
Ile to, co to jest?
Tak, trzymaj tu. Ja to wezmę. Trzymasz, puść. Spróbuję to wyciągnąć. O. Mam ten silniczek. Taki. Aha, bo tu jest zabezpieczenie jeszcze takie. To zabezpieczenie trzeba wyciągnąć ze środka. Kurwa, tylko majstry, czekajcie chwilę. Tu muszę wziąć ten. Dobra, majstry. Chwila przerwy. No i mamy zabezpieczenie wyszło. Wyciągamy zębatkę. Kurwa, nie chcę wyjść teraz. Zabezpieczenie i zębatkę. I proszę zobaczyć. Tu jest wyjebana zębateczka. To nic. To będziemy to szmatę. Yy, szmatę. Ale przerwa na kurwa na cacy z rysiem. Pomagam puszczy. Dobra, majstry. Idę po zębatkę. Czyścimy, skręcamy, smarujemy. Dobra, majstry. Smarujemy zębateczkę. Podobno więcej smaru, kurwa, i będzie lepiej chodziło. Panie majstry, kurwa.
To dookoła trzeba dać.
Nie, dookoła nie, bo to wystarczy. Dookoła chyba nie chodzi. Tylko prawo, lewo.
A w środku nie będziesz dawał?
Pracuję. Cyk, fuch. Tak damy. Kurwa, to co tu jest? To jeszcze jest O-ring? Kurwa mać, no.
Kurwa, jeszcze tego ringa muszę dać. Patrz, co upierdoliłem. Kurwa mać. Dobra, panowie, mi minuta.
Wojciech, nie zdążyłeś pokosić.
Dobra, wymieniliśmy. Tu mamy jeszcze takiego o-ringa w środku. Tylko majster go trochę zjebał. Bo kurwa nie dali w zestawie naprawczym nowego o-ringa. No kurwa, ile to kosztuje? Euro, kurwa, dwa. A idź pan w chuj. Dobra, my to skręcamy.
Zabezpieczenie jeszcze.
Gdzie jest ta podkładka? A ona się spierdoliła, panie majster.
Zabezpieczenie.
Smaru nam najebalim. Dobra, lecimy dalej. Cyk fuch. Tu. Zabezpieczenie.
Weszło.
Kurwa, ten silniczek to mnie wkurwia. Go wyjebie zaraz. Czekaj, go kurwa skręcę chociaż. Kurwa, na dwie śrubki. Kto to kurwa wymyśla takie pierdoły? Oj, majstry. Na razie męczymy się ze trzy godziny z tym. Najgorzej było wykręcenie, a C D N kurwa. Nie ma paliwa. Nie ma pracy. Prawdziwy majster musi piwo wypić. Dobra. Hm. Ścisnę jeszcze te. A podobno skrzynia redukcyjna była zjebana. Tak gadali. Pokażę wam jeszcze na filmiku. Dorzucę na neta, jak tryka. Ta spry-, ta cała ta, ta. Tu dam trochę smaru, nie wiem. Czy dawać kurwa, czy nie, ale dam. A chuj tam. Mam nadzieję, że będzie działało, kurwa, mi ten silniczek wypadł. Dobra. Wymiana zębatki. Ja wiem ile. Z piętnaście minut trwa. Wymiana zębatki. W nastawniku. Ale nie w aucie. Cykfuch. Tu cykfuch. Ręce mi chodzą, kurwa, panie.
Weź tam przytrzymaj. Kurwa mać, jeszcze się podkrzywiło w pizdę. Mać. Czekajcie pany. Chwila prawdy zaraz będzie. Dobra, później się spotkamy, tylko podprostuję tą blaszkę. O. I mistrz, kurde, zębatkę zrobił. Dobra, skręcamy to do kupy dupy, zakładamy i zobaczymy, czy to kurwa będzie działać w ogóle.
To idziemy pod samochód.
No, później nagramy, jak będziemy to skręcać jeszcze. No, majster, kurwa, montujemy. Montujemy. Kurwa, montujemy. O! I chuj.
Weszło.
I kurwa nie pasuje na śruby, i chuje.
Trzeba.
Może bardziej od góry. O! O!
O, teraz działa.
Trzeba delikatnie do góry wsadzić. I ja pierw załapię sobie śrubę. Kurwa. Majster, leci wszystko. Powiem wam, że idzie to zrobić, ale jakby mechanik wziął za to pięć dych czy stówę, to niech to grzebie. Masakra jest. Weź kogut ten, przytrzymaj mi to na dół albo coś. Muszę tą śrubę, tą śrubę chcę tu wsadzić, wiesz? To na razie na te lekkie, kurwa, co są śruby.
Żeby przyłapać.
Przyłapiemy. Trochę mi oleju tam wyleciało, ale chuj tam, jebać to. B M W X trzy, kurwa. Będziesz miał wydatki i roboty. Mój mechanik powiedział, kurwa, stać się na B M W, to stać się na mechanika i na części. Kurwa. Milionerzy. Kurwa, wszyscy. A w chuja was zrobią jak Zoro, kurwa, jak dacie do auto do mechanika. Kurwa, wymyślają. Skrzynia redukcyjna. Kurwa. Już nie wiedział, co powiedzieć. Skrzynia redukcyjna. Koszt naprawy skrzyni redukcyjnej graniczy się między trzy a cztery tysiące. Regeneracja. A tu majster fuszerka, o, jak idzie. A tylko nie wiem, kto tą łapę przykręci. Cykfuch. Na końcu wam powiem, jakich kluczy używałem. Szczerze powiem. Czekaj, kogut. Puść łapę. Kurwa, no. Muszę z tej strony. Przechylmy ją w tą stronę. Łapę, no.
Kurwa, panie majstry.
Mało miejsca, jak widać.
No kurwa mało. Jeszcze tak chujowo idzie. Ale tu chwycimy, tu chwycimy. Kręcimy, kurwa. Ale wam powiem, mam te kurwa gumowe sprzęgło chyba rozjebane. Weź kogo tu poświeć. Na wale. Jednak kurwa czysta koni to kurwa robi robotę. Dobra, dawaj, kręcimy dalej. Cyk, fuch. Mamy dwie złapane.
Jeszcze dwie.
Kurwa, jeszcze dwie. Tutaj gdziesik. Tu trzeba kurwa nie ma włosów. Teraz dobrze, bo baby włosy go nie ma. To kurwa śrubki się łatwo łapie. Jakby miały włosy, to chuj śrubki byście nie złapali. Czekajcie, jeszcze chwycę jedną. Aj kurwa. Weź kogut mi na razie ten. To bo z tej strony muszę. Wy nie będziecie widzieli, ale tą śrubkę, o. Widzisz tu kogut? Tu. A jak nie, to poświeć z tej strony. O, tu o. Przejebane. Te dwie na górze to są lipa. Dobra, widzimy się za chwilę, jak skręcę to i będziemy skręcali belkę.
No.
Kręcisz?
No.
Już kurwa. Podłączamy majstry. Kurwa, jak to ma być? Kostki. Kurwa. Masy los, kurwa. O chujta, wójta, fujta. Nie. O. Tu kosteczkę mamy.
O, tu.
O kurwa, tu kosteczkę mamy.
Podłączone.
Dobra. I teraz kurwa. Chuj. Moc będzie z wami. Łapię skrzynię. Dobra. Jedna. Kogut, kurwa, tam z twojej strony śruba nie jest ten, nie? Pokaż mi tam. Ja wyjdę.
Tam jest, tam dalej jest.
Która? Której nie odkręciłeś?
Tam o.
Ty mówiłeś, a któraś tu została?
No tam została jedna.
Gdzie?
Tam na samym końcu, ta ostatnia.
Która? Ta?
No tam o jest.
Niech się ustawi. Majstry, tu już skręcamy wszystko. Belki, tą dokręcałeś te? Nie.
Nie, tych nie dokręcałem.
To są dwa takie wzmocnienia na klucz trzynastkę. Tego na razie tutaj nie skręcamy, tej blachy, bo tu przychodzi jeszcze jedna osłona.
Ach, kurwa, nawet nie ma nasadki. Wozap, kurwa, dwa. Baciarek, kurwa, robił. Się nagadał. I chuj, zaraz się spierdolę, będzie chuj z tego. No nie ma trzynastki. Była, ale nie ma, kurwa. Ktoś się nie bał i se pożyczył. A. A. Lecimy dalej. A, tu są takie dwa wzmocnienia, też trzeba je dokręcić. One tu blachę trzymają. Odpierdol, mój Boże. Dobra, nikt z tego strzelać, kurwa, nie będzie. To nie idzie na wojnę. Dobra, tu mamy, tu mamy. Tu jeszcze dokręcam, mam do dokręcenia dziesiątką osłonę. Ale zgnita jest, panowie, kurwa. Massachusetts, kurwa. Nikt nie odkręcał tego przez dwanaście lat.
dwanaście lat.
Każdy mówi, ło, B M W, kurwa. Maszyny to co? Ja nie wiem, co ludzie w nich widzą. Mnie brat namówił na B M W, kurwa. A miałem kupić Passata. I co? Będziesz miał wydatki. Koszt z przysyłką zębatki w granicach takiej dobrej jakości. Ja brałem gościa, co robi podobno firmowe prawie jak na oryginale. Chyba około siedemdziesiąt złotych z przesyłką. A widziałem za sto złotych w serwisie ponad czterysta, ale z chłopakiem gadałem, za czterysta ma stalowe. Na forum B M W, B M W X trzy. Kupię, sprzedam, zapierdolę. No i tu jest blacha. Panie majster. Jedność. A chuj, wezmę z tej strony. Później tam będę się martwił, nie? Koszt reduktora między trzy cztery tysiące. Wymiana olei w skrzyni, jakby ktoś chciał. To już mówię ile. Między tysiąc. Podobno jak samemu się wymieni, to gdzieś koło siedem osiem stów. Normalnie w serwisie od tysiąc pięćset, a w Poznaniu mi nawet powiedzieli cztery tysiące. Nie wiem, co oni tam kurwa leją. Złoto? Platynę kurwa, czy chuj wie co? Nie wiem, na czym będzie chodziło. Dobra, kurwa, bierem się majster za tą dużą osłonę.
Za tą.
Tutaj kogut, tu, tu, tu. Tu, cyk, fuk, tu, tu. Daj tą plastikową nakrętkę.
Tu jest.
Kurwa, sto milionów osłon. Ja pierdolę, nie. Przecież te kurwa przez te osłony to nie ma szans, żeby zmieniła.
A tu gdzie jest ta śrubka?
Też taka kurde musi być hebrajska. Albo plastikowa, albo ta blaszka taka. To są takie śrubki. Podobno po blaszkowo. Chuj wie jakie. Kurwa, chcę. Tu jeszcze macie z przodu na osłonie takie dwa torksy. One idą tutaj. Pod łapę taką, kurwa. Nie wiem, do czego ta łapa jest. Do mostu to to nie jest chyba. Albo może do mostu. Nie wiem. Ale kurwa, ja jeżdżę, kurwa, nie mechanikuję. Kurwa, wyjebało, nie?
Nie ma tej śruby.
Musi gdzieś być, kurwa, na pewno.
Gdzieś leży. A tam jest, widzę.
Widzisz?
Widzę. O, no. To jest ta.
Kogut. Ale ja nie mam tego imbusika, kurwa. To nie był ten, tam coś do dokręcenia?
Tym busikiem?
No.
To chyba to były te torski, te tor, torksy.
Te... Aha.
Masz, trzymaj.
Dobra, majster. To jest plastikowa, to ona tu idzie. Majster kręci. Majster jedzie dalej. Trochę ten filmik będzie trwał, nie wiem, czy na YouTube wejdzie, czy nie. Spróbuję go jakoś skompresować, nie wiem, kurwa, nie umiem. Ach. Pany. Pany mamy. My są damy, my jebamy. Kurwa, jeszcze w oko mi wpadł jembus, kurde. Ale wam powiem, że o kurde, jesteś dziwą. Prościejszy od Passata chyba. A i tak Passat jest najlepszy na świecie. Bo mam jeden dziewięć w T D I. A, a to baba jeździ, kurwa. Bo jak wsiadła do Passata, to powiedziała, że jeździć nie umie. A jak miała kiedyś Passata, to tylko Passatem wszędzie jeździła. Baby się szybko do B M W przyzwyczajają. Kurwa. Daj babie B M W i chuj, Passatem musisz jeździć. Kiedyś jeździła Astro, kupiłem jej Corsę, to mnie kurwa, ja musiałem Corsą jeździć. Bo nie miała wspomagania. Weź mi tu kogut, kurwa, chociaż poświeć. Gdzie są kurwa?
No już prawie koniec.
Dla startu
Ostatnie, ostatnie śrubki.
wam pokażemy, jak kurwa sprawdzić. Jaka była przyczyna? Już wam mówię. O kurwa, urwałem chyba nie. Przyczyną była taka. Yy. Nie, gdzie to jest? Tu w rozdzielczej tak tyrkało. Tam spróbuję to wmontować. Mam ten filmik. Tak trrr, trrr, i zapolało się co jakiś czas A B S cztery na cztery, poduszka powietrzna i hamulec ręczny. I, i to na tej zasadzie. Taka była przyczyna, nie? Żeby tam ktoś ma taką przyczynę, to wiadomo, zębatka na Allegro dostępne są w różnych cenach, nie? Nie wiem, ile bierze mechanik.